Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dalej będziemy sobie tutaj rozważać naszego drogiego pastora Cyrikasa. Dzisiaj będzie króciutko, ale pastor Cyrikas przebija dzisiaj, jak to się mówi, szklany sufit, czy jak to tam. To, co powie w dwóch zdaniach, jest po prostu aberracją aberracji. 13. odcinek teraz będzie, bo tam już ten 12. odcinek o tych Słowie Bożym i oczyśćcu, to tam już jest końcówka, no to tam powtarza cały czas to samo, czyli nic tam już mądrego nie ma, czy mądrego inaczej. Natomiast w 13. odcinku mówi o sakramentach. Przesłuchamy sobie cały ten odcinek, zaczniemy go sobie odsłuchiwać. Ten jest krótszy, 14 minut, ale zobaczymy sobie tutaj na jedną rzecz i na tym zakończę, żeby po prostu przedstawić wam głupotę, aberrację po prostu i wszystko, co najgorsze, jeżeli chodzi o myśl protestancką. Oddaję głos pastorowi Cyrikasowi.
Zgodnym zdaniu ojców wyznajemy, że wszystkie sakramenty Nowego Przymierza zostały ustanowione przez Jezusa Chrystusa. No i tu jest potężne kłamstwo. Przeczytajmy, o jakie sakramenty chodzi. Chrzest. Chrzest został ustanowiony przez Chrystusa, tak? Nieprawda. W Nowym Testamencie widzimy, że zanim Chrystus rozpoczął swoją służbę, Jan Chrzciciel chrzcił w wodzie i również Jezusa Chrystusa ochrzcił. Żydzi znali chrzest, ponieważ obmywali, czyli chrzcili stopy, naczynia i wiedzieli, że to jest symbol oczyszczenia. Więc Jezus Chrystus nie ustanowił chrztu, Jezus Chrystus nakazał go pełnić, to wszystko, ale go nie ustanowił. Dalej mamy bierzmowanie.
A więc Chrystus nie ustanowił chrztu. Jan chrzcił wodą. Pastorze Cyrikasie, jesteś pastorem, liderem twojego zboru. Czy święty Jan Chrzciciel, udzielając chrztu, udzielał chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego? Czy Jan Chrzciciel udzielał chrztu Duchem Świętym? Przecież sam Jan Chrzciciel mówi, że ja chrzczę wodą, po mnie idzie ten, który będzie was chrzcił Duchem Świętym. Czy chrzest Janowy był chrztem Duchem Świętym?
No właśnie, pastorze Cyrikasie, czy chrzest Janowy jest chrztem Duchem Świętym? Czy Chrystus, mówiąc do apostołów, idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, propagował, że tak powiem, albo inaczej, rozciągnął chrzest Janowy, który był chrztem wodą, a po mnie idzie ten, który będzie was chrzcił Duchem Świętym. Jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, mówi Chrystus, tak? Czy to jest ten chrzest Janowy, który rodzi nas z ducha do życia w Chrystusie? Czy chrzest Janowy zanurzał w Chrystusie, jak czytamy w liście do Rzymian, rozdział 6? Przez chrzest zostaliście zanurzeni w Chrystusa, tak? To chrzest Janowy zanurzał w Chrystusa. Po mnie idzie ten, który będzie chrzcił Duchem Świętym, czyli za czasów Jana Chrzciciela chrzest Duchem Świętym w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego chyba jeszcze nie był znany. Czy za czasów Jana już był znany chrzest zanurzający w Chrystusa? Chrystus przyjął chrzest od świętego Jana w Jordanie. To fakt. Ale ten chrzest Chrystusa w wodach Jordanu jest, oczywiście mówi to, że trzeba, żeby się wypełniło to, co jest sprawiedliwe, tak? Ten chrzest Chrystusa w Jordanie pokazuje rzeczywistość naszego chrztu. Tego chrztu, który my przyjmujemy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chrztu, który nas usynawia przez zanurzenie w Chrystusa. Czy taki był chrzest Janowy? No właśnie. Zadajcie sobie pytanie, czy święty Jan, Chrzciciel, udzielał chrztu Duchem Świętym? Sam mówi, ja chrzczę wodą, po mnie idzie ten, który będzie was chrzcił Duchem Świętym. No, króciutko powiedziałem, że będzie i na tym zakończymy. Pastorze Cyrikasie, Chrystus ustanowił chrzest i ten chrzest, który Chrystus ustanowił, to nie jest chrzest Janowy, Tylko chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ten chrzest czyni nas, usynawia nas i zanurza w Chrystusie. Chrzest Chrystusowy, chrzest w imię Jezusa, a nie chrzest Janowy. To na tyle. Życzę miłego weekendu.